Siemka, witajcie na kanale Alex and the Books. Dzisiaj spędzacie dzień ze mną. Jest to film, który nagrywam przez, nie wiem, dwanaście godzin mojego dnia, <laughs> czy tam szesnaście, nie wiem. Po prostu od rana do wieczora. Jest to dla mnie wciąż trochę <laughs> nowa forma, e, więc musicie mi wybaczyć, jeśli momentami może być trochę nudna, bo moje życie nie jest jakoś zaskakująco niesamowite, ale postaram się, żeby ten dzień był ciekawy i postaram się opowiedzieć Wam też troszeczkę o tym, co się u mnie dzieje, dlatego że jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, to niedawno dałam znać tak bardzo subtelnie, że przeprowadzam się, wyprowadzam się z tego mieszkania, które znacie tak naprawdę od początków i tego kanału i w ogóle mojego działania w internecie, dlatego że mieszkałam tutaj jakieś sześć lat i jest to dla mnie ogromna zmiana. Dlaczego taka zmiana? Bo czuję, że chyba muszę, też jest wiele czynników zewnętrznych, które mnie do tego w jakiś sposób zmuszają, ale wchodzę w to totalnie na sto procent i po prostu daję się temu ponieść. Właśnie styczeń będzie takim momentem, kiedy będę pakować rzeczy, wynosić się stąd i tak dalej, <laughs> jakkolwiek by tego nie nazwać. Dlatego myślę, że będziecie mi towarzyszyć na vlogach, bo chciałabym mieć pamiątkę z tego okresu. To jest taka pierwsza moja dorosła przeprowadzka całkowicie um, samotna, jeśli mogę to tak określić. E, w takim sensie, że wcześniej wyprowadzałam się na studia, do mieszkań, w których mieszkałam albo z, z innymi ludźmi, albo z moimi znajomymi. Teraz natomiast mieszkam sama i wyprowadzam się też sama, ale nie bez pomocy, bo moi przyjaciele już się e, zadeklarowali, że będą mi pomagać. E, także myślę, że będziecie towarzyszyć mi w tym procesie, czy tego chcecie, czy nie. Jestem też w trakcie czytania aktualnie em, trzech książek. Stregi, e, Davenportowie, e, którzy leżą tam, dlatego na nich zerkam, i Witaj Piękna. Em, wszystkie te książki w jakiś sposób mnie fascynują, w jakiś sposób mi się podobają. Jeśli chodzi o Davenportów, to mega fajna rozrywka. Czuję się trochę, jakbym oglądała Bridgertonów, tylko wersję osób czarnych. Natomiast jeśli chodzi o Witaj Piękna, jest to literatura piękna, bardzo skomplikowane relacje rodzinne, gdzieś tam wychodzenie ze schematów, ale o tym opowiem Wam troszeczkę więcej później. I dzisiaj zaczęłam sobie w audiobooku słuchać Stregi. Mega dziwna książka, ale już czuję ten vibe i, i zaczyna mi się podobać.
A teraz zabieram Was do kawiarni, gdzie będę sobie pracować, planować i robić inne sprawy, zajmować się też Instagramem pewnej firmy, o której być może kiedyś opowiem Wam więcej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No moje życie to szaleństwo, jeśli chodzi o ostatnie kilka e, tygodni, bo wiele, wiele się zmieniło i we mnie, i na zewnątrz. E, jak patrzę na te półki, to już się boję tego przenoszenia książek. Właśnie nagrywałam dla Was update, kiedy zadzwonił kurier, a jako że jest to dzień ze mną, to odpakuję sobie paczkę i przy okazji mm, powiem Wam, że właśnie wróciłam z kawiarni i tam sobie troszeczkę popracowałam, poogarniałam rzeczy, nagrałam też content tutaj. I e, wróciłam, bo za moment mam umówionego calla z moją cudowną Martunią, którą możecie kojarzyć z kanału Do Góry Książkami. E, serdecznie Was na niego zapraszam. Będziemy sobie rozmawiać e, i plotkować i tak dalej. I pewnie gdzieś tam Wam nagram e, przebitkę z tego. E, byłam też odebrać paczki, dlatego że zamówiłam mm, spodnie i na takie pierdoły. E, mam też grę, którą dostałam w ramach współpracy, ale o tym na pewno będę Wam e, opowiadać później, bo muszę ją sobie rozpakować na spokojnie. E, Co do tych ciuchów, to ja generalnie jestem taką osobą, która strasznie się męczy w galeriach handlowych. E, O mój Boże! Ups! <laughs> Finalny egzemplarz Pamiętnika Księżniczki tomu pierwszego. Mm, w ogóle one są takie piękne. Ten, e, który był e, egzemplarzem recenzenckim, też był śliczny, ale ten to jest w ogóle jakiś kosmos. E, po prostu cudo, jestem e, zakochana. E, w ogóle ta książka jest taka słodka. Ale o tym mówiłam Wam na vlogu, e, do którego polecam Wam wrócić, e, vlogu, w którym czytam i opowiadam o niej. Anyway, e, zamówiłam sobie ciuchy, bo ja w galeriach czuję się przytłoczona, czuję się zmęczona, e, nie mogę tam po prostu e, ustać godziny chodząc od sklepu do sklepu, bo zaraz wszystko mnie boli i męczy i tak dalej. W ogóle czuję się przebodźcowana w stu procentach. Nie wiem, czy wszyscy tak mają, czy ja po prostu jestem dziwną osobą. Ale robienie zakupów w galerii, takie wiecie, że przymierzanie rzeczy i tak dalej, to jest dla mnie jakaś tortura. Przy okazji też moja taka dysmorfia ciała, to się nazywa po angielsku body dysmorphia, e, i takie inne postrzeganie ciała e, niż w rzeczywistości to wygląda ze względu na zaburzenia odżywiania i też te oświetlenia i, i te rozmiary. To wszystko sprawia, że czuję się źle ze sobą, dlatego staram się tego nie robić, e, nie chodzić do galerii, nie robić e, tam zakupów. Jeśli już rzeczywiście potrzebuję jakichś ubrań, to zamawiam je po prostu, e, przymierzam sobie, jeśli coś mi pasuje, to zostawiam, jeśli nie, to odsyłam. Ja też nie jestem jakąś taką osobą, która na przykład, e, nie wiem, czerpie przyjemność właśnie z buszowania po sklepach i tak dalej. Jeśli mam ochotę i czuję, że potrzebuję na przykład jakiejś bluzy czy coś, to wtedy sobie to tam oglądam i szukam czegoś, ale staram się kompletować tak szafę, żeby właśnie wszystko było mniej więcej w tych samych <laughs> kolorach. Jak możecie zobaczyć, na mnie dzisiaj też spodni nie widać, ale są brązowe. To ja staram się, żeby właśnie moje ciuchy były białe, czarne, brązowe, ewentualnie szare, żeby wszystko do siebie pasowało i żeby właśnie nie, nie kupować ciuchów w taki randomowy sposób, typu wiecie, że na przykład o, jaka fajna niebieska koszulka, strasznie mi się podoba, to sobie kupię, a potem nie będę jej nosić, bo to jest strata pieniędzy i w ogóle bez sensu, zaśmiecanie świata i tak dalej. Także zamówiłam i przymierzę po kolu i pokażę Wam, czy coś w ogóle ze mną zostaje. Moim największym w ogóle nemezis jest kupowanie spodni, dlatego że żadne praktycznie na mnie nie pasują, a już dżinsy to w ogóle. I jakby a, nienawidzę tego <laughs> robić po prostu, więc, więc zamówiłam i, i pokażę Wam, bo skoro jesteście ze mną dzisiaj cały dzień, no to będziecie rzeczywiście cały dzień. Dobrze, kochani, witam w kąciku modowym by Alex and the Books. Teraz po prostu pokażę Wam, co przyszło mi w tej paczce z ciuchami, a w tle będzie leciała miła muzyczka. Gapienie się na ekrany y, pracowo i niepracowo sprawia, że ledwie co widzę, ale skończyłam właśnie Stregę i przyznam Wam szczerze, że jest to strasznie dziwna książka, która opowiada o mm, takim hotelu w górach, e, do którego przyjeżdża dziewięć młodych kobiet i one mają tam sezonowo pracować i przygotowywać się, jakby sprzątać i tak dalej, e, oporządzać ten hotel, e, tylko że nikt tam nie przyjeżdża, a cały ten pobyt jest trochę jak taka narkotyczna wizja, mocno oniryczna. Jedna z kobiet, główna bohaterka, może raczej narratorka, opowiada właśnie całą tą sytuację, jak to tam wygląda. Przy okazji w pewnym momencie jedna z tych dziewczyn ginie, nikt nie wie dlaczego, jak i gdzie, i jest to bardzo, bardzo takie um, trudne w odbiorze, jak wszystkie książki tego typu, po prostu jest niesamowicie dziwaczne. Ja sobie siedzę na fotelu i obrabiam zdjęcia um, i tworzę content dla firmy, dla której obecnie pracuję. Przy okazji też obmyślałam sobie wcześniej swoje rzeczy, które chciałabym dodać. Też właśnie dzisiaj otrzymałam informację o tym, że ktoś wynajął to mieszkanie. Także patrzę na swoje półki w tym momencie, być może jeden z ostatnich razów, kiedy patrzę na nie w ten sposób, w tym konkretnym miejscu. I powiem Wam, że jest to mega ciekawe doświadczenie, dlatego że nigdy wcześniej nie przeżyłam czegoś takiego.
I to, co też um, mnie zawsze śmieszy, to to, że ja jestem taką bardzo nostalgiczną osobą, taką melancholijną, że zawsze właśnie kiedy myślę um, o takich zmianach, to przede wszystkim gdzieś tam przeżywam sobie to, że już um, kończę pewien etap, no i razem z tym etapem jakby też zostawiam um, część jakby e, swojej osoby tutaj, e, co jest mega ciekawe. Plus trochę się martwię, bo jak sami widzicie, trochę tego jest e, i będę musiała to wszystko spakować w przyszłym tygodniu i zacząć stąd zabierać, e, także będzie to szalona impreza. Szykuję się właśnie na siłownię. Dzisiaj będę sobie jeździć na rowerku i czytać Witaj Piękna. Generalnie ta książka jest mega hipnotyzująca dla mnie. Ona opowiada w sumie historię mężczyzny, młodego chłopaka, który wychowywał się w domu pozbawionym miłości i czułości. No i wyjeżdża na studia, gdzie poznaje kobietę, która mu się podoba. Uwaga, teraz będę zakładać bluzę. No i e, poznają i oni się w sobie zakochują, ale ona ma bardzo pragmatyczne podejście do życia i generalnie mam wrażenie, że tak projektuje, znaczy mam wrażenie i wydaje mi się, że mam rację, że projektuje na niego takie swoje oczekiwania, to, że bardzo chciałaby, żeby jej życie wyglądało inaczej niż do tej pory. Ona ma trójkę rodzeństwa, trzy siostry, dwie z nich to bliźniaczki, ona jest najstarsza, także wiedzie prym w takim zdobywaniu wykształcenia i w ogóle wszystkich osiągnięć i spełniania oczekiwań swoich rodziców. No i właśnie ten chłopak jawi jej się jako kolejny krok, kolejny, kolejna rzecz do odhaczenia na liście, bo według niej pochodzi z dobrej rodziny właśnie i gdzieś tam zapewni jej byt, na który ona zasługuje. Natomiast on oczywiście wchodzi do tej rodziny, wszyscy są dla niego serdeczni, ale gdzieś tam pod spodem jest wiele takich... Wiele takich oczekiwań w tej rodzinie, takich jakichś niespełnionych ambicji ze strony rodziców, takiej goryczy względem siebie nawzajem. I, i to jest coś, co na początku nie wybija z tej książki, ale im dalej wchodzimy, tym bardziej zaczynamy to dostrzegać. Zaczynamy też dostrzegać takie nie do końca zdrowe relacje między, między tymi osobami, które są ze sobą spokrewnione, ale też w ogóle między tym e, mężczyzną e, a jego żoną, że to nie do końca <laughs> powinno wyglądać w ten sposób, że być może brakuje tam właśnie wsparcia, a może powielane są schematy, o których nie do końca mają pojęcie, dlatego że są to lata osiemdziesiąte ubiegłego wieku i wtedy jeszcze za bardzo, wydaje mi się, nie było takiej świadomości w ogóle, jeśli chodzi o psychologię i też relacje i w ogóle szukanie pomocy w tych relacjach.
Bardzo mi się podoba, mimo że czuję, że nie jest dla każdego, ale ja gdzieś tam mocno się w niej odnajduję i czekam tylko, aż będę mogła zacząć ją w końcu czytać. Często jest tak, że czytam ją w e-booku gdzieś tam przed snem albo właśnie na siłowni, bo tak jest mi najwygodniej wziąć sobie e-booka i, i poczytać na rowerku, ale ostatnio um, nie robię tego, więc e, muszę się w końcu zmotywować. Dzisiaj idę specjalnie właśnie, żeby sobie pojeździć i poczytać. Właśnie się pakowałam, kiedy zauważyłam, że miałam Wam pokazać tą grę. E, dostałam grę od firmy Calm Stories e, i tutaj mamy Our Story, odkrycie na nowo Waszą historię. I to jest gra karciana. E, z tego co widzę, ma w taki przyjazny e, psychologicznie sposób pomóc nam e, troszkę jakby poznać na nowo swoich przyjaciół, e, swoich znajomych, a może osoby, z którymi jesteśmy w relacji romantycznej. E, I generalnie widzę, że tutaj w zestawie dziewięćdziesiąt cztery karty z pytaniami, które są stworzone przez psychologa, co jest bardzo istotne i bardzo mi się spodobało. To jest też mega miłe, dlatego że firma odezwała się do mnie, czy chciałabym właśnie w ramach takiej współpracy um, przetestować ich produkt, więc pewnie będę sobie grała w weekend gdzieś tam z przyjaciółmi i, i z chłopakiem i zobaczymy w ogóle, jak to działa. Daję Wam taki sneak peek. Nie wiem, czy będę jeszcze wspominać na kanale w ogóle o tym. Wspominam o tym tutaj, dlatego że akurat mamy dzień ze mną, no i przyszła do mnie przesyłka, ale na pewno na Instagramie będę robić dla nich działania w ramach współpracy reklamowej, więc serdecznie Was zapraszam na swojego Instagrama. Śledźcie, bo pewnie w przyszłym tygodniu gdzieś tam na początku będę wrzucać pierwsze wrażenia. No i zobaczymy, co z tego będzie, co z tego wyniknie. Ja generalnie jestem osobą, która czasem lubi sobie pograć w planszówki i w gry karciane również, właśnie z przyjaciółmi i myślę, że to będzie spoko, gdzieś tam na jakieś takie posiadówy wieczorne właśnie teraz, kiedy jest zimno, kiedy jest nieprzyjemnie na dworze i fajnie będziemy spędzać czas właśnie razem przy czymś takim. Bardzo firmie dziękuję, jeśli mnie tutaj oglądają, <laughs> a jeśli nie, no to i tak im dziękuję. No i ruszamy na tą siłownię w końcu, bo się nie wybiorę nigdy. Właśnie wróciłam z siłowni, umyłam się, jestem już gotowa do spania, a raczej do czytania, dlatego że przed snem zjem jeszcze płatki i przeczytam sobie troszkę Davenportów. Powiem Wam szczerze, że ta książka to jest niezwykła rozrywka, bo to są tacy trochę Bridgertonowie, mam wrażenie. Znaczy nie jestem wielką fanką serialu, a, a tamtej książki w ogóle nie czytałam. Natomiast tutaj mamy vibe właśnie początku dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. Mamy cztery bohaterki, dwie siostry, które pochodzą właśnie z rodziny Davenportów.
Jedna z nich, Oliwia, jest starsza, właśnie rodzice próbują wydać ją za mąż. Młodsza Helen nie do końca odnajduje się w tych czasach, w których jedynym przeznaczeniem kobiety jest właśnie za mąż pójście, dobre, za dobrą partię sytuowaną i tak dalej. Ona raczej chciałaby mm, naprawiać samochody, które wtedy są jeszcze nowością. I niezwykle ją to ciekawi i pasjonuje. Niestety nie jest dopuszczana przez swoich rodziców do warsztatu, w przeciwieństwie do jej brata, który ma przejąć rodzinny interes. Mamy tutaj też pokojówkę Amy Rose, która razem z dziewczynami dorastała, a teraz właśnie służy w ich domu. Amy Rose ma swoje marzenia wielkie i plany, które być może nie są typowe dla osoby z jej klasy społecznej, ale ona chce się wyrwać właśnie z tego takiego schematu i, i chce do czegoś dojść, dąży do tego, żeby walczyć o siebie. I ostatnią um, bohaterką jest Ruby. Ruby jest dobrą przyjaciółką Oliwii, e, starszej siostry, um, i ona również gdzieś tam um, wywodzi się z tych wyższych sfer, natomiast jej rodzice mają problemy finansowe i z tego też powodu bardzo mocno naciskają na swoją córkę, aby właśnie um, znalazła sobie męża, który będzie miał majątek, który będzie miał pozycję społeczną, żeby jakoś trochę ich z tych tarapatów wyciągnąć. No i dziewczyny w różny sposób radzą sobie w tych sytuacjach, w których się znalazły. E, mamy tutaj też e, zalążek jakiejś rewolucji, jeśli chodzi o, o czarne osoby. No tak, bo wszystkie one em, są czarne i jest to e, oczywiście fikcja literacka, natomiast w tych, em, w tej książce czarne osoby mogą posiadać majątki, e, są wolne i, i właśnie takim przedstawicielem e, takiej klasy społecznej e, są tytułowi, tytułowi Davenportowie, którzy doszli po prostu e, do, do czegoś. Sama książka jest głównie rozrywką, e, bardzo dobrze mi się ją czyta ze względu na to, że po prostu jest przyjemna, jest e, w moim odczuciu lekka w porównaniu do innych lektur, e, po które zwykle sięgam. E, Będzie tu o miłości, jest tu o przyjaźni, jest tu o jakichś tam oczekiwaniach rodziców. Na ten moment świetnie się bawię, a jestem w jednej trzeciej. Także zabieram się za czytanie, a później lecę spać.
To już koniec dnia ze mną. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film był dla Was ciekawy i do zobaczenia w kolejnych.
We're gonna keep it low.